TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Ruch to je niebiesko legenda bez końca. Ôd 1920 roku piszōm jōm ludzie, kerzy niebiesko erka majōm we sercu. Tych, co latajōm po szpilplacu, i tych, co ich trenujōm, znōmy wszyscy. Ale sōm tyż tacy, kerzy wykōnujōm srogo robota, przajōm Ruchowi, a nieco mynij sie ô nich godo. Kimś takim je tyn, kery w Ruchu robi już ôd wielu lŏt i dziynnie ôstawio swoje serce przi cichy. Ô kim gŏdka? Filip Czapla, synek ze Świętochłowic, fizjoterapeuta Ruchu. Zobejrzyjcie, jak wyglōndo jego robota.
No właśnie, Filipie, Światowy Dzień Fizjoterapeuty, ja? Tak to fachowo brzmi?
Tak.
No to opowiedz coś, co teraz robisz, bo musimy wiedzieć.
No co, naprawiamy Ecika.
Jak dziennie.
A co,
Dzień jak co dzień.
A Ecik jest popsuty?
Nie, po prostu serwis maszyny, o. Trzeba naoliwić, nasmarować. Głównie nasmarować. <laughs> No to jest to kolano po łękotce, po tym meczu na sztucznej murawie. Troszkę odczuwa to do dnia dzisiejszego, a dzisiaj jeszcze mamy testy szybkości, tak więc głównie rozgrzewamy teraz.
Czyli jednak ta sztuczna murawa szkodzi, tak można powiedzieć.
No, myśleliśmy, że będzie jednak nie lepszej jakości. No nie była jakaś fatalna, ale też jakaś najnowszej generacji hybryda to nie była.
To głównie chodzi o twardość podłoża.
No ale to się o jakości to może Ecik wypowie, bo on po niej biegał.
Co Ecik, jak się powiesz na temat jakości?
Można powiedzieć, że była twarda. Nic więcej nie powiem. Nie, nie była zła, ogólnie piłka nie chodziła źle, nie skakała, ale jeśli chodzi o twardość, to była bardzo twarda.
Mokry, teraz ty?
Teraz ja.
A tobie co się dzieje?
A łyda mnie boli.
Łyda cię boli.
Zbita łyda.
A uduwają czasami, Filip?
No.
Nie wypowiesz się.
Nie wypowiem się, no jak?
To ilu takich pacjentów, jak jest trening, masz?
No, to zależy od tygodnia, ale przeważnie do oporu, do momentu wyjścia na trening. Raz się uda zrobić tylu, raz tylu, zależy, ile jest pracy. Mają urazy, to muszą przyjechać wcześniej, żeby z nimi popracować. A później hierarchia jest wiekowa. Najpierw staruchy, a potem młodzież. Warstwy średniej nie mamy.
<laughs> A Mokry to jest staruch, czy nie?
Ja bym się w tej średniej klasie już umieścił.
Średnia klasa.
Prześledziłem twoją karierę, jak zaczynałeś.
Wszystko wiem. Chyba wiesz, jak zaczynałem, bo to się wiązało z twoimi początkami.
Ja wiem, jak zaczynałeś, ale wiesz.
Długi wywiad u Rysia Czabana?
Słucham? Długi, no... Nie wiem. Dla mnie bardzo długi. <laughs> Ciągnął się w nieskończoność, no. No ale to z sympatii dla pana Ryszarda, z czego znam ze Świętochłowic, ze czasów szkoły średniej, to zawsze nam umilał przerwy opowieściami o ruchu. Miło czego
No kopalnia wiedzy też, nie?
Prawdziwa skarbnica, dokładnie.
Pozdrawiamy pana Ryszarda.
Pozdrawiamy serdecznie.
Asceto, chciałbym pozdrowić Darka Janika, który jest sprawcą tego, co mam na głowie.
Masz do niego pretensje o to, czy raczej chcesz właśnie...
Wiesz co, to jest taki był zakład, umowa trochę.
Aha.
No i tak to się skończyło właśnie.
Ale przegrałeś zakład, czy wygrałeś?
No i właśnie to jest właśnie najlepsze w tym, że ja miałem strzelić bramkę i jeszcze mnie przefarbowano.
Dynamicznie, wiesz?
Dynamicznie, no.
Odprawa przedtreningowa.
Uczestniczysz w niej?
Jak mam czas, to tak, ale przeważnie w tym momencie szykuję coś na trening.
Wiesz, generalnie wasza praca jest taka troszeczkę, można powiedzieć, też niewidzialna. Bo na ławce se siedzicie, to co kibice widzą, to po prostu se siedzicie.
Ja się z tego faktu bardzo cieszę, wiesz o tym <laughs> doskonale.
Czasami se tam lecisz, jak się coś dzieje, no a jednak praca tu ta największa, tytaniczna jest w środku. Wielogodzinna, ciężka, ja pamiętam właśnie ze zgrupowań sceny, jak po całym dniu pracy trzymałeś ręce w lodzie.
Tak, to szczególnie na początku, teraz się troszkę rączki już zaadoptowały, ale no, na zgrupowaniach nie ma lekko.
Marcinie, jak oceniasz pracę Filipa?
Że tam 16 to mówię.
Bo o nim jest ten program.
Kabaret. Nie, solidna robota, naprawdę. Pomógł niejednokrotnie.
Tak wygląda grzbiet dzika.
Dzika. To pokazujesz, jak go przyrządzić, ja?
Trzeba dobrze natrzeć, żeby pięknie się opalał na grillu. Żeby równo kapało z niego. <laughs> Żeby się wytapiał.
Z kamerą wśród zwierząt. Tutaj znajdziesz tak czaple, sikorki, Daniela, no i dzika.
Jak przyjdzie do niego na przykład 10 takich idzików, to się trzeba trochę napracować.
no
Prawda, Filipku?
Chyba tak najgorzej.
Z 5 przyjdzie po treningu.
Niestety nie mamy 10 idzików.
No niestety.
I co, naprawiony?
Naprawiony. Naprawiony już od tygodnia. Ale to widocznie nie tak szybko, nie?
Ten przypadek jest o tyle skomplikowany, że ten tydzień już prawie jesteśmy... Co?
Prawie na zielonym jestem.
Nie możemy do końca wszystkiego zdradzać.
No, właśnie.
Ale w zielonej strefie,
A z Polonii to oglądają? To nie ma szans, żebym grał. Naprawdę. Powiem ci, że to mnie tak doskwiera, że nie wrócę.
Strefa.
Nie wrócę, nie wrócę. To jest ta sama, nie?
No.
Ale ta jest okej.
Ta jest wzór, ale
tam już nie ma żadnej.
Wiecie, że ten pokój taki tu jest mało znany, mało kto wie, że tu jest w ogóle coś takiego.
To jest salka,
Tu ćwiczymy.
Rozgrzewkowa, ale niestety.
Stan jest jaki jest, tak?
Stan jest jaki jest, ale zobacz to!
No właśnie.
To jest bardzo fajne.
Było ogłoszone. Super. I co, profi rowerek?
Brawo. Za ideę. Nie, naprawdę, rowerek jest super.
No taki sprzęt zostanie na zawsze, tak? No. Praktycznie.
Paruje z nich, że aż gipsdeka leci.
<laughs> No ja. Także trzeba coś z tym zrobić, no. Filipie, Jesteśmy na hali Morris.
Słucham? Tak.
Ty podczas treningu ogólnego zajmujesz się czym?
W zależności, jak jest ktoś kontuzjowany, no to z nim pracujemy sobie, a jak wszyscy są zdrowi, no to po prostu tylko nadzór, jakby się komuś coś tu miało stać.
Ale raczej masz co robić generalnie.
Przeważnie jakoś się tak teraz złożyło, że na każdym treningu jest z kim popracować.
Tym razem tym kimś jest Tomasz F.
Dobra, zmieniamy nóżki. 90 stopni, ok? Nóżki szeroko trochę, tak. I dynamicznie rzucamy do siebie piłeczką. Nie za wysoko, Lechu, dobra? O piłeczki sobie puść nóżkę i swobodnie wymachy. 10 razy, dobra? Będziemy tak przechodzić do leżenia na plecach. Teraz jak cię będę pchał, to idziemy do siadu, ok? Tak. I tak 10 razy. Idziemy tylko 3 razy, dobra? Przód, uwaga na nos. Trzymiemy chwilkę. Idziemy w tył. Zejście z nóżką w bok, ok? Pupka do góry i cały czas pracujemy tylko po 5 razy na stronę. Najpierw zaczynasz na podbiciu, a później przechodzisz na paluszki. Pupa do góry, za każdym razem, tylko 5 razy. Piłeczkę złap między nogi, dobra? Tu trzymiemy, zgięte w kolankach. Idziesz rękami do piłeczki, uderzasz parę razy. Tak.
Kładziemy się normalnie, rączki za głowę i tylko trzymaj cały czas pozycję poziomą, dobrze? Nie, właśnie nie idź do siadu już, tylko trzymaj i wracamy. Tak. Prawa rączka w przód, lewa nóżka w tył i łączymy kolanko, łokieć. Lechu, tak ostro, delikatnie, dobra? Daj mu też trochę popracować, ale... Rzućmy troszkę nad głowę, ok? Mocniej, dobra? Żeby ta piłeczka mu od razu nadała taki rytm. Te akurat są dość intensywne, to trzeba przyznać. No, nie przepadają za nimi, o tak powiem, ale też nie marudzą. Jak sam widzisz, to do pracy są chętni. Jak tylko im zdrowie pozwala, to na tyle, ile mogą, to bardzo fajnie i chętnie pracują. Oderwij tylko prawą rączkę, bardziej do boku i spójrz za nią, dobra? I potem lewa rączka. Do boku, do boku, dobra? Po co zrobisz?
Filipie, tyle na ten moment?
Tak, tutaj część treningowa już za nami. No ale jeszcze teraz praca na kozetce. Do obiadku tyle czasu, ile mamy, to jeszcze z fosą musimy popracować. To taka
Nie wiem, czy jest sens się kąpać.
<clears throat> mniejsza ten, już dla niego nie będzie wysiłek fizyczny, ale też wątpliwa przyjemność. <laughs>
No to tak, praca na kozetce, a powiedz mi, drugi trening to co? Co będziesz robił?
To jeszcze ustalimy bezpośrednio przed. Natomiast to raczej już uruchomimy górne partie mięśniowe, ale głównie będziemy się już potem skupiać nad tą pracą fizjoterapeutyczną na stole. Ten główna jednostka treningowa myślę, że już za nimi. Mówię tutaj o tych kontuzjowanych.
To na ten moment ci dziękuję, będziemy cię dalej jeszcze dzisiaj obserwować, także.
Fajnie, bardzo mi miło.